Creeper. Oh man.
Siemanko, tutaj Beza. Dzisiaj nagrywamy Dziennik Survivalu. Ze mną jest...
Yy, P L jogurt, siemanko.
Infoman?
M C Cieszynka!
I we czwórkę będziemy nagrywali teraz... Yy, podwo- jak to... Dziennik Survivalu, więc... Yy, dzielim...
Podwodny survival.
<laughs> Nie, nie.
To ja pobiję trochę zwierząt.
Dobra, to ja drzewo nazbieram.
Nie dało mi mięsa, głupia krowa.
Dobra.
Dobra.
Filmik...
Ale
Filmik trwa jeden dzień, coś tak.
Ała.
Dzień Minecraftowy to jeden filmik, coś takiego.
Dobra, to ja zbieram drewno.
ja zabijam krowy.
Owce weźcie też pozabijajcie.
No.
Dobra, ja się tym zajmę. Ko- krowa mi ucieka. Gdzie uciekasz, krowa?
To ja pozabijam owce.
Okej.
Dobra.
Albo nie, nie będę zabijał, tylko zrobię noż... Nie, nie zrobię noży bez żelaza.
A ja mam
Pozabijał, po, pozabijaj po prostu te owce.
No.
zabić świnię.
Tylko nie jedźcie mięska, tylko trzeba je przypalić.
Ej, ktoś rąbie drzewo?
Hmm. Tak, ja mam cztery, mogę ci rzucić.
Nie, dobra, nie. To rąb, a ja pójdę jakoś na miejscówkę wykopię w górze.
To już, już rzuciłem. Aha, to masz to drewno, bo bym sobie siekierę zrobił?
Dobra, mam.
Weź tam.
To masz. Dwa patyki.
Okej, już sobie. No, wszystko Michał zabrał.
Czekaj, już ci rzucam.
Na pierwszą noc to ja w górze coś wykopię.
Spoko. No, jak zazwyczaj.
Ja pozbieram trochę tego na piecyki.
Okej.
Tam to.
No to przeszłem, posz- aha.
O, mam węgiel.
Fajnie.
Będę mógł przepalić.
Dać dolo może ten?
Mam jedną deskę. Mogę ci dać coś takiego.
Okej. Okay. Łopatę masz zrobić?
Wiem.
Ja może porobię nam narzędzia.
Okej.
No spoko.
No to mam dwa mieczyki, może coś jeszcze będę zabiję.
Nazbierajcie mi trochę drewna.
Myślałem, że to świnia, to Daniel.
Macie trochę wełny?
Ja mam jedną.
Nie wiem, ja nie mam wełny, ale mam siedemnaście.
To weźcie, zbierajcie, żeby dzisiaj gdzieś...
No spoko. Creeper.
Jej, już mam chestplate'a. Wow.
Czy ty robisz skórzanego...
Tak?
Nie, nie rób.
Dajcie mi trochę drewna.
Już tylko znajdę owce.
Znajdę drzewo.
Yy, poczekajcie, ja zaraz wracam.
Mam grzybki. Mam grzybki, to takie i te muchomorki. Jadły. Ej, ja zaraz umrę.
To coś je. A ma ktoś drzewo?
Ja
Yy, deski chcesz?
No.
To trzymaj.
O, ja nie mogę.
dwadzieścia.
Okej, dzięki.
Dobra, ja tam biegnę i ten.
Ja już robię nam wszystkie narzędzia, jakby co.
Okej.
Spoko. E, drewniane czy kamienne?
Kamienne.
Ja za chwilę zrobię sobie zupkę, bo... Chcesz zupkę jeszcze?
To tak, masz kamienia ci dam.
Dzięki.
Misiek, łapaj.
Dzięki.
Yy, kto chce jeszcze zupkę? Mam port rolnika. Widział ktoś jeszcze może jedną tą krowę?
Yy, trzymaj, trzymaj. Chodź tutaj.
No.
Mieczyk, łopatka, to i to.
A i to.
Mieczyk, łopatka, to i to.
Tutaj zupkę.
Jeszcze mam dla Daniela. Dla jogurta w sensie.
A dawaj, dawaj, bo ja mam ten młot. Ja mam ten... Jabłko! To, że jestem identyfikuję jabłkami, ale to jest na takim serwerze.
Zabija ktoś owce? Czy nie?
A
Y, owce to tam P L Jogurt poszedł zabijać, ale on ma z tego co wiem z wy.
Okej.
tam.
Za dwóch.
Ile?
Beza, trzymaj.
No.
O, pięć mięska. Tam o za tobą.
Dobra, dzięki.
Nie ma za co.
No.
Tutaj się przypala dalej, a ja pościnam trochę drzewa.
Ej, robicie sobie zbroję? Czy?
Nie, po co rozbroję?
Oj, sorry.
Ła! Cześć! Bezą mordercą.
Dobra, chodźcie, wracamy powoli.
Ja jestem przy tym piecyku.
Dobra, to idź tam, zaraz, ja zaraz wam pokażę miejscóweczkę, taką zrobiłem.
O, wi- widzę ją, widzę ją. Ale ja chwilkę poczekam, bo jeszcze musi się mięsko tutaj przepalić, a za ten czas pójdę węgiel tam wydobyję.
Dobra, no bo odcinek pierwszy kończymy i zaczynamy drugi, bo to ja tak chcę...
Ja,
Wiesz.
Aha, że jed jeden na noc to jeden odcinek, no, no, no.
Tak, no coś na takiej zasadzie. Dobra, to chodźcie tutaj do chatki.
To fajnie. Węgiel tylko wydobędę i już.
Dobra.
ja w piecu.
Dobra, chodźcie.
Idę. Infoman, dawaj, chodź do nas.
Już jestem.
Dobra, chodź.
Akurat na zakończenie odcinka.
Biegnę. Y, Ała! O kur... Gdzie wy jesteście?
Tutaj.
Ej, tu, masz, widzisz? Oj, to.
Dobra.
Trochę oświetliłem.
Okej, dobra.
Co za idiota zrobił set ze skóry?
Ja. <laughs>
Jesteś obek... No,
Ej, ja trzy wełny.
Dobra, okej, no to tak. Kon- kończymy odcinek pierwszy dziennika Survivalu. I za... no to... Cześć, trzymajcie się, pa.
Cześć!
Uga.